Siema, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jadę na praktyki na 14 o 12:30 jakoś muszę wyjść z domu. Do 20 mam, ale 21:27 mam autobus, <laughs> więc no trochę tam będę, ale pójdę sobie jeszcze może do Auchanu, coś sobie kupię. Jeszcze dzisiaj, jak mi się uda oczywiście, bo nie wiem, czy mi się uda, zrobię miniaturkę szybko. Postaram się zrobić najlepiej, jak umiem, ale może mi nie wyjść. Tutaj wstawiam film, to będzie trzeci vlogmas. Także filmy tutaj są codziennie o 14:30, więc polecam oglądać, bo według mnie są naprawdę dobre. Więc ja idę robić sobie miniaturkę, w sensie zdjęcie do miniaturki i zaraz robimy. Ja już zrobiłem zdjęcie i właśnie idę je zgrać na komputer i zrobię miniaturkę. Mi się już tu film wstawia, jeszcze zostało 7 minut. Zrobiłem taką miniaturkę. No ogólnie mi się nawet podoba, ale myślę, że dałbym radę zrobić lepiej, bo miałem lepszy pomysł. I tak jest dobrze według mnie, bo nie wiem, ładna jest według mnie. Tylko ten mój ryj przeszkadza trochę, ale tak to jest ładna. Zobaczę, ile mam procent w telefonie, bo będę musiał pewnie ładować. Mam 33%, nie, to ja pójdę lepiej ładować, bo jak mi się rozładuje telefon, to będzie problem. Ogólnie jest tak zimno na dworze, tam jest... Znaczy ogólnie pokazuje mi, że niby jest -7, a w innym mieście pokazuje mi, że jest 1, a to jest po prostu 10 km dalej od mojego domu. Nie wiem, nie wiem. Pokazuje mi, że jest niby -7, ale coś mi się nie chce wierzyć i zaraz pójdę zobaczyć, ile rzeczywiście jest stopni. Tu mam ciastko z Twixa i powiem wam, że to ciastko jest naprawdę dobre, serio. Opłaca się kupić, chyba że macie daleko ten sklep Deals, to no wam się raczej nie opłaca, tak, ale jeżeli byście mieli okazję, to serio kupcie sobie ten Twix, bo jeszcze Bounty i Mars też jest dobry, ale Bounty muszę jeszcze kiedyś kupić, ale Twix serio dobry jest. Na dworze jest -5, jest dosyć zimno, no nie powiem, jest zimno dosyć. A mi się tak nie chce jechać, serio, jakby za ponad godzinę będę musiał powoli się ubierać i no nie wiem, no. Tutaj mam już dwa filmy przygotowane i dzisiaj będzie o 14:30, o 14:30 jutro, czyli 3 grudnia. Dzisiaj mamy 2 grudnia, jak to nagrywam, a teraz ten film oglądacie, który teraz nagrywam, oglądacie pewnie gdzieś daleko gdzieś tam. Zaraz też będę musiał się zbierać. Zimno jeszcze na dworze jest chyba -5 nadal. Jak widzicie, jest mróz i w ogóle śnieg jeszcze trochę jest. Więc ja pójdę jeszcze sobie coś zjeść o 12, tak już jestem ubrany, zaraz będę szedł, jest już chyba 23 czy coś takiego. Tak, 23 jest, ja wychodzę gdzieś koło 25, tak, czyli tak za 2 minuty wychodzę, bo autobus mam 43, ale chcę wyjść wcześniej, żeby sobie jeszcze coś kupić, bo nic nie mam. Coś do picia przynajmniej, nie? I zaraz idę, chowię ten aparat i będę nagrywał może coś telefonem, ale tego jeszcze nie wiem. Znaczy bynajmniej się postaram coś nagrać telefonem, ale Wam tego po prostu nie obiecuję. Muszę sobie wziąć teraz telefon, bo jest 100%. Dobrze, że ładowałem. Akurat na czasie się załadował, bo jest 24 za minutę wychodzę i akurat mam 100%. Także ja chowam aparat i widzimy się już, jak może będę szedł do sklepu. Dobra, słuchajcie, ja już jestem. Nie wiem, czy mnie słychać, ale jestem na przystanku. Czekam, jeszcze zostało jakieś 15 minut. Zaraz będę jechał do domu. Piździ na dworze, że zaraz nie wytrzymam. Ale dobrze, że nie widać tych śmieciach, bo się wstydzę nagrywać, serio.